Siemaneczko, witam serdecznie z tej strony K X D Kazik, a dzisiaj zagramy sobie w grę, w demo gry Magin The Rat Project, projekt Szczur z inicjatywy, powstały z inicjatywy e, Gimpera, Tomasza Gimpera Działowego, której, w którą tworzy kilku pasjonatów, e, tak jak sam Gimper powiedział, robią ją po godzinach i zobaczymy, co mają nam do zaprezentowania, bo jak może wiecie albo nie wiecie, wczoraj wystartowało oficjalne demo na Steamie za darmo, każdy może sobie zobaczyć, e, o co w grze chodzi, jak ona wygląda i czego możemy się spodziewać. Jednocześnie powstał e, Kickstarter, na którym zbierają pieniążki, żeby przyspieszyć tworzenie tej gry. Mają już zebrane, o widzicie, tu rośnie, siedem tysięcy czterysta dolarków, dwieście trzydzieści dziewięć osób tutaj wspiera już e, inicjatywę, więc bardzo, bardzo fajnie. E, ja też również zostawię e, linka u siebie na dole oraz coś dorzucę pewnie, e, jakąś małą, skromną sumkę, bo jak wiadomo, nie każdego, nie każdego stać, żeby, żeby dużo dać, ale zawsze fajnie, fajnie w jakiś tam sposób wesprzeć inicjatywę. E, no i tutaj macie różne jakieś tam progi, różne rzeczy do, do zyskania dzięki temu, że też wspieracie, że jesteście i w ogóle. Tak więc, e, ja ze swojej strony od razu zachęcam i zaraz zobaczymy, czy gra jest warta tego zachęcania, czy, czy będzie ciekawa i, e, emocjonująca i czy, i czy chłopaki robią dobrą robotę, czy nie robią dobrej roboty. Tak więc już nie przeciągając, e, tutaj, em, zobaczymy, o co chodzi i z czym to się je. Tak więc ruszamy. The Rat Project graj. Mamy tutaj polską wersję językową. Oczywiście chyba tylko polska, językowa, jęz-, polska wersja językowa jest tylko dla napisów, e, a nie dla samych tekstów, bo dubbing chyba jest gdzieś tam zawarty w Kickstarterze też, że trzeba tam ileś nazbierać, żeby był pełnoprawny polski dubbing. E, interesuje cię zarówno fabuła, jak i walka, oczywiście lecimy.
Hush now, baby, hear my story, be still, try to sleep. In my arms you're safe, don't worry, you will not lose me.
Generalnie jak widziałem, gra bardzo ładnie wygląda, więc zobaczymy. Jest taka fajna, fa-, fajna, fajna kreska zrobiona.
Hush now, baby, listen closely, heaven is outside.
Taka trochę Darkest, Darkest Dungeon, nie? Darkest Dungeon. Jeżeli chodzi o
If we wait, he'll miss our doorstep, now we have to hide.
same obrazki, kolory i tak dalej.
O, się wystraszył chłop. Równowaga. Ale
Mom, I think I need my medicine again.
Medicine again. W ogóle fajnie takie komiksowe, nie? Lecimy dalej. Kontynuujemy. Grasz jako Tolen, poruszasz się A D. To standardowo. E, właśnie zaś karta, by zdobyć nowe, podejmij interakcję ze światem. Okej. E, dalej. Interaktywne elementy otoczenia podświetlają się, gdy najedziesz na nie myszką. Kliknij w nie, aby rozpocząć interakcję. W porządeczku. E, tu jest pasek powiadomień, wyświetla się aktualny cel zadania. Taki krótki samouczek, ty możesz sprawdzić swoje karty, znajdziesz je również, znajdziesz również inne zakładki. W porządeczku, lecimy dalej. Ekwipunek oraz idź i weź swoje leki. Idziemy w porządeczku.
Mom! I wish I could go back to the castle already.
Taki zamek mamy.
I wonder how Dad's doing.
A, czy on jest jakimś, e, jakimś księciem, kimś takim, tak? Skoro w zamku mieszka. O, mamy tutaj...
You won't help me, will you, doggy?
Mamy tutaj pieska z Hajsoniku Gimpera. Rosyjskiego psiaka. <laughs>
Are you here?
A tu możemy drzwi kliknąć, albo iść dalej.
She started drinking. She must have gone to the tavern.
A pewnie poszło do karczmy, zaraz tam pójdziemy też.
Huh.
Hmm.
Let's meet tonight. It will be done by the morning. Your S.
Your S. Wybierz nastawienie, wpłynie to na stan twoich emocji. Emocje mają znaczenie przy wyborach fabularnych, budowaniu talii oraz walce. Aha, czyli tu możemy sobie wybrać, czy chcemy iść pod ciekawość, czy kim jest S, albo czy... A co jeśli coś się stanie? No to chyba raczej idziemy w ciekawość.
It must be a message for Mum. Who's S? What does he want from her?
Skupienie, jakie dostaliśmy kartę skupienia. Tu mamy nasze leki chyba.
That's bad. I hope she has the rest with her.
Coś tu jeszcze jest? Chyba nie, jakaś fiolka. Wyszukaj pokój, mamy trzy. Idź, wyjdź, wyszukaj mamy, czyli idziemy do karczmy szukać mamuśki.
She must have left not so long ago.
Trzeba wyjść niedawno, świeca się wypaliła. To idziemy. Mamuśki.
Mum's ribbon?
Wstążka mamy. Oho, czyli jednak coś się mogło stać.
Sprawdź w karczmie. Gdzie jest karczma? Coś zebraliśmy.
I don't like it here. I'd better go back and check the inn.
A, czyli drugą stronę jest karczma, dobra. Co to jest? Garść piasku ogłusza przeciwnika.
Oh, honey, we are closed for today.
Ohoho. Mhm.
Uh, what are you doing here, kid? It's the middle of the night. Flee.
I'm looking for my mum.
Everybody's looking for something. Trust me, you will not find her here.
Mądrze gada, w burdelu raczej nie znajdzie. O, tu jest karczma, ta, czy nie? A nie, ktoś śpi, dobra, no to nie, nie walimy mu dalej.
Cultists! You won't let me in 'cause of Wolf Day, huh? I'm not going anywhere. Just you try to stick a beard outside, spuds. Eh?
Mhm.
I want to get in. Would you step aside?
You think you're special, huh? Nobody's getting through unless I get in.
Not in this state you won't.
What did you say, you little shit?
Yeah, keep drinking, cretin.
To wściekłe uderzenie, dostałem karcioszkę.
Didn't I tell you to fuck off? Didn't I?
Zginąłeś! O ty! Zły sen.
Mom's ribbon?
Aha, czyli wracamy do tego samego miejsca, czyli możemy tutaj znowu interakcję zrobić, ta?
Oh, honey, we are closed for today.
No to fajnie zginąć na starcie, K W.
Uh, what are you doing here, kid? It's the middle of the night. Flee.
This middle of the night.
I'm looking for my mum.
Dobra, to niepotrzebnie tu przychodziłem.
Everybody's looking.
Idziemy stąd. Biegnij, ziomeczku. Chłop śpi.
Fucking cultists! You won't let me in 'cause of Wolf Day, huh? I'm not going anywhere. Just you try to stick a beard out.
I want to get in. Would you step aside?
You think you're special, huh? Nobody's getting through unless I get in.
Not in this state you won't.
Znajdź inne wyjście, wejście, aha.
What did you say, you little shit?
Yeah, keep drinking, crate.
You there! You thought I left already?
Too high. I wouldn't squeeze in there anyway.
How much for you to convert again, huh? Or entertaining a bunch of necrophiliacs?
Of course.
Are you serving what you find at the cemetery?
Locked.
Of course, locked.
Oh, right. Innkeeper hasn't bricked up the pantry yet.
Nie zginę, prawda? Czy zginę?
Maybe through here?
O, szczurki.
You, you filthy...
Czeka cię walka ze szczurami. W trakcie twojej tury kliknij raz na kartę, której chcesz użyć, a następnie kliknij wybraną postać. Okej, w porządku. Sam używasz przedmiotów, czyli kamieniami mogę, możemy rzucać, dobra. Zadaje obrażenia równe krwawieniu przeciwnika. A, yy, negatywy. W porządku. Koszt akcji, czyli trzy koszty akcji zawiera. Mhm. Znajdziesz na nie myszką. Dobra, one mają pięćdziesiąt życia. Są twoje punkty życia, esencji oraz bloku. Regeneracja punktów esencji jest powiązana z osią emocji. Punktów esencji używasz, transformując je na przeciwników. Blok utrzymuje się przez jedną turę. Każdą akcję rozpoczynasz z trzema punktami akcji. Okej, w porządku. Transfer esencji na przeciwnika blokuje dwie specjalne umiejętności aktywujące kolejno po pięciu i dziesięciu punktach esencji. Nie rozumiem za bardzo. Ty możesz sprawdzić esen-, intencję przeciwnika w trakcie twojej tury. Najedź kursorem na kolejne akcje przeciwnika. W porządku. Powodzenia, dzięki. Mm. Okej, czyli one chcą mnie zaatakować, tak? Zadaje dziesięć obrażeń. Zadaje osiem e, punktów. Transformuje esencję, nakłada przeciwnika strach. Zadaje obrażenia cztery. Prosty atak. Zadaje. I on mnie chce zaatakować. A ten użyje ataku. Um. Czy może najpierw zaatakujemy w tego szczurka, co? Jemniemy go. Z nożyka.
A, bo tu można jeszcze ten, dobra. A, mogliśmy najpierw zaatakować z osłabienia w sumie, no. Tego głuszymy. I co? I nie mam więcej punktów. Zakończymy turę, dostaniemy coś tam obrażeń. Od szczurka dziesięć. A, bo karty mi się wymieniają, dobra. Kolejne karty grane w tej turze wrócą do następnej ręki, dobra. Czyli możemy użyć najpierw to. Déjà vu. Teraz możemy użyć wszystkiego, nie? Ogłuszyny. I wszystko, tak? I kończymy turę. One wracają do mnie te karty, dobra, super. I znowu go ogłuszamy. I nie mógł ruszyć. Osłabiamy go i tyle. Co teraz? To użyjemy na siebie na pewno déjà vu. Za dziesięć i za osiem. A, mogę znowu najpierw odwrotnie zaatakowałem. Plus jeden action. Fear. Bój się. Plague Bite. Otrumia. Zablokował coś. Okej, karty mi się kończą troszeczkę. I pchniemy go, zabijamy. Dobra, zwycięstwo. No i gicior.
Scabby rats, eh?
Parszywe szczury.
Have they bitten you badly?
Mother doesn't let me talk to wolf ones.
Hmm, she isn't here, is she?
Is she? Is she?
I don't know. I tried to check the tavern, but I couldn't get in.
I see. It's dangerous to walk around all alone in the night, you know.
You know.
Especially for someone with such distinctive eyes.
Co masz na myśli?
I am Tahon. And what is thy name, boy?
A, czyli jak się bardziej w jedną lub w drugą, to wtedy tam podejmę decyzję.
Tolin.
Hmm. I am afraid that finding your mother won't be so easy right now, Tolan. Let's go to the temple. I'll dress your wound.
No, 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 pewnie.
We'll chatter a little, and then somebody shall walk you home. It will be our little secret.
But my mother!
Już, już, na pewno z tą idę, ziomeczku.
Your mother would be only an obstacle right now. You're coming with me. I'll show you to my brothers. <laughs> I can't be so selfish not to.
Get off me!
Bronimy się. Ło, obciął mu łapę. Chłopowi. Wow.
How did you...
Projekt Rat. A, czyli to jest koniec, tak jakby tylko taka wejście. Dziękujemy za przejście dema. Ciekawe co by było, jakbym wziął tą drugą opcję, nie? Zespół projektu Szczur, Łukasz Kielczyk, Michał Pietralik, Patryk Hugin-Woźnicki oraz Tomasz Tom Akrofir, Akrofir Medyński. No, tak więc jak widzicie, e, gra wydaje się być ciekawa. Szkoda, że pokazane jest tak mało w cudzysłowie fabuły, w sensie no nie wiemy nic, co tam dalej będzie się działo. Ale mamy jakiś tam wstęp, zarys tego, co możemy się spodziewać. Kreska i muzyka wydaje się być bardzo fajna, przynajmniej mi się podoba kreska, no szczególnie, że to jest takie e, Darkest Dungeon troszeczkę. No, więc spoko. E, nie włączyłem światła w ogóle, więc e, zajebiście, ale to nie szkodzi. No, tak więc, e, no.
Co mogę więcej powiedzieć? Czekam, chyba czekam na to, aż wyjdzie jakaś taka e, early accessowa wersja, albo chociaż wersja grywalna gry, takiej pełnoprawnej gry. Pewnie trochę to potrwa, ale... O, ty masz gimper dziełowy. No. Mm, nie wiem, czekamy do końca, tutaj coś się będzie jeszcze ten pojawi, chyba nie, chyba wszystko. No, tak więc moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. Mm, tak jak mówię, czekamy, czekamy na dalszą, na dalsze e, informacje odnośnie samego projektu Szczur. No i, no i tyle, no. Do zobaczyska, trzymajcie się cieplutko i pa pa, hej hej. Cześć. A, i bym zapomniał, e, pamiętajcie e, o Kickstarterze, e, wbijajcie, jeżeli możecie, to wpłacajcie pieniążki, jeżeli nie, to udostępniajcie, grajcie w demo, e, ustawiajcie grę na swojej wishliście na Steamie i no, na pewno to pomoże gdzieś tam projektowi się rozwijać. Mam nadzieję, że ja też dołożę w jakiś sposób jeszcze dodatkowo swoją cegiełkę do tego. No, a tak, tak ogólnie to no, super. No i do zobaczyska jeszcze raz, tak jak mówiłem, trzymajcie się cieplutko, papa, hej.